Strony randkowe i dlaczego nic tam nie wychodzi.
Cóż, ostatnio jest to jedno z najczęstszych pytań zadawanych psychologom i socjologom. Oczywiście, pytanie dotyczy bardziej mężczyzn, ale kobiety też mają co posłuchać. Więc strony randkowe. Dziś jest ich ogromna ilość, ale nie będziemy ich wymieniać, by nie robić darmowej reklamy. Żeby było szybciej, bardziej konkretne i jasne, rozważmy najbardziej standardową sytuację, gdy masz zweryfikowany profil, wystarczającą liczbę zdjęć, wypełnioną ankietę itd. Jeśli jesteś mężczyzną, to w 99% przypadków masz po prostu martwy profil, który nigdy nie otrzymuje żadnych polubień, a jeśli takie dostaje, to nie od osób, które cię interesują. Nawiasem mówiąc, wielu ludzi wpada w depresję z tego powodu, bo sądzą, że strona randkowa to już ostatnia deska ratunku, aby spróbować zbudować swoje życie osobiste. Myślą, że już nie są potrzebni nikomu i nie mają już więcej szans na znalezienie miłości, że wyglądają źle i tak dalej. Co więcej, te myśli nawiedzają nawet bardzo młodych ludzi. Natychmiast proszę odłożyć wszystkie negatywne myśli na bok. W rzeczywistości wszystko jest zupełnie inaczej. Cóż, porozmawiamy o zewnętrznych cechach ludzi w osobnym filmie, a teraz opowiem Ci, jak to działa na stronach randkowych. Niestety, istnieje fakt, że mężczyźni zazwyczaj okazują swoje zainteresowanie kobietą bez dużego filtrowania, polubiając wszystkich po kolei i wysyłając wszystkim po kolei wiadomości, jakby rzucając sieci do jeziora, w nadziei, że jakaś rybka, jakakolwiek rybka, przybędzie. Kobiety z kolei zmuszone są przeglądać tysiące wiadomości od mężczyzn za każdym razem, gdy logują się na swoje konto, obserwować ciągły wzrost polubień na swoim profilu i główne pytanie brzmi, jak normalna osoba, kobieta, ma przetworzyć taką ilość informacji naraz?
Cóż, oczywiście, to po prostu niemożliwe.
Nie ma sensu, żeby kobieta przeglądała strony i dawała polubienia innym, bo nie jest w stanie policzyć ilości polubień, które mężczyźni zostawili na jej profilu. Każda logicznie myśląca osoba najpierw spojrzy na tych, którzy już dali polubienie, a dopiero potem zacznie szukać odpowiednich kandydatów. Jaki jest sens rzucać sieci, jeśli rybka pływa prosto do twojego wiaderka? Co więcej, muszę zmartwić mężczyzn, jeśli otrzymałeś polubienie od pięknej kobiety, nie spiesz się z radością. Najprawdopodobniej za zdjęciem takiego profilu kryje się oszust, który pragnie szybko dostać się do twojego portfela, ale z pewnością nie jest to kobieta, której brakuje miłości. Warto zdać sobie sprawę, że strony randkowe nie działają tak, jak to było planowane, z wielu powodów, ale głównym jest ludzka natura. Nie są zaprojektowane według ludzkiej, a nawet zwierzęcej natury. Nawet w dziczy samce jakoś zabiegają o samice, ale nie odwrotnie. Nie, oczywiście, jestem za współczesną sprawiedliwością, ale mieć nadzieję, że wrzucisz swoje zdjęcia z drogiej sesji zdjęciowej i od razu otrzymasz setki polubień od dziewcząt, to przynajmniej naiwne.
Dziewczęta, oczywiście, będą się cieszyć tymi polubieniami, ale to tyle. I nic więcej, bo wielu mężczyzn na takich stronach również nie potrzebują miłości. Napiszą ci tysiące wiadomości miłosnych, ale to będą tylko puste słowa. Nawiasem mówiąc, mężczyźni często piszą tam wiadomości nie tylko o miłości. Jeśli przyszedłeś na stronę randkową w poszukiwaniu związków, to z przykrością stwierdzam, jesteś w niewłaściwym miejscu.
Czy naprawdę wszystko jest tak złe?
Nie są przypadki, kiedy ludzie nawet stworzyli rodziny i jest ich całkiem sporo, ale są to absolutne wyjątki, ci, którzy naprawdę mieli szczęście. W większości przypadków wiesz, co się dzieje. Jeśli chcesz znaleźć kobietę na związek, prawdopodobnie będziesz potrzebował co najmniej przyzwoitej sumy pieniędzy. Dlaczego? Porozmawiamy o tym w następnym filmie. Pamiętaj, strona randkowa najprawdopodobniej nie pomoże ci znaleźć miłości. Niestety.